Ah, you idiot!
Eksplodująca kasa podczas napadu na bank. Klienci banku B B V A Compass Bank w Spring czekali spokojnie w kolejce na swoją kolej, kiedy dwóch czarnoskórych mężczyzn weszło do środka budynku. Duo zażądało, by wszyscy położyli się na ziemię. Jeden z nich wskoczył za kasy i wyczyścił szufladę, kradnąc sporo gotówki. Wszystko przebiegało szybko i złodzieje opuścili bank po kilku minutach. Wskakiwali już do swojego samochodu, kiedy ładunek ukryty w pieniądzach eksplodował, zostawiając wszędzie czerwoną farbę. Złodzieje byli zmuszeni zostawić za sobą prawie całą gotówkę. Skradziony samochód został znaleziony wkrótce po napadzie, ale mężczyźni są wciąż na wolności.